Nie, nie mogły się znudzić, dopóki są osoby, są rodacy, którzy mieszkają za wschodnią granicą, którzy czekają na te paczki, a czekają na te paczki, bo mamy listy, mamy informacje i wiemy o tym, że ta paczka, która zawiera w sobie ten wymiar patriotyczny, ten wymiar religijny, zawiera również ten wymiar bliskości z drugim człowiekiem w okresie świąteczno-noworocznym. Dlatego kiedy zbliża się ten okres właśnie świąt Bożego Narodzenia, okres Mikołajek, okres Nowego Roku, to wtedy oczywiście te paczki są przygotowywane, bo te paczki są cały czas potrzebne. Są potrzebne i oczekiwane przez Polaków, którzy mieszkają za wschodnią granicą. Po okresie pandemii no, powracamy jakby do tych utartych sposobów zbierania darów, przygotowywania paczek. To nie będzie tak, jak było przed pandemią, ponad 4000, ale my dużo ponad 1500 paczek. Każda paczka, przypomnę, waży około 15 kg, także to są no, 20-30 ton w skali całego województwa, jeżeli chodzi o zbiórkę paczek, o przygotowywanie paczek, o zbiórkę artykułów.
Tak, zdecydowanie pamiętamy, zwłaszcza że pamiętamy już po raz 23, z czego już wielokrotnie część tej akcji zakrojonej na dużą skalę, bo to przecież i całe województwo lubelskie zbiera dary do tych paczek dla rodaków na Ukrainie, ale nie tylko. Nie tylko z naszego województwa, są też również z innych stron kraju pozytywne sygnały.
Zapakowana, żeby mogła odbyć tak dalekie przestrzenie odległości. No, okolice Lwowa to nie jest tak strasznie daleko, ale jednak to jest około 300 kilometrów. Proszę pokazać tą. O, proszę.
O, mamy. Proszę, pani prezentuje.
To wyciągamy tu i kładziemy obok. I mówcie, co jest.
Dżesze. Makaron. Drugi makaron. Kasza.
23 lata. Zawsze jest to samo. Kochani rodacy, w imieniu mieszkańców Łukowa, powiatu łukowskiego załączamy serdeczne pozdrowienia. Nic się nie zmienia w tym tekście, tylko zmienia się data.
Dyrektor biura pana senatora i Danusia. Tylko one są w stanie z powrotem to poukładać tak, żeby wszystko. Czekają ludzie na te paczki. Będąc na Ukrainie, wielokrotnie widziałem Kiedy byliśmy ze świeżymi paczkami, że stało opakowanie puste. Puste gdzieś tam na szafie, ale z naklejką biało-czerwoną, jako znak tego, że rodacy o tych Polakach, którzy tam zostali, nie z własnej przecież woli, bo tak się potoczyły losy, że tamta część akurat tych ziem została po stronie ukraińskiej.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Mario, czy już wiesz, nim okaże się twój syn, twój mały chłopiec. Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr? Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy najświętszą widzisz twarz? Mario.
Mario. Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan. Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jam jest.